Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i jest to omówienie kolejnej środowej aktualizacji. Bardzo serdecznie przede wszystkim chciałabym na samym początku pozdrowić Ninę, bo bardzo, bardzo, bardzo miła dziewczyna. Zresztą Montana również. <laughs> Także dobra, co do aktualizacji, co dziś zostało dodane? Otóż został dodany tęczowy festiwal. Słoneczko, ja już uciekam, bo lecimy na tęczę, także bam! Witaj, w tym tygodniu powraca tęczowy festiwal. Mika Stoneground wraca ze swoim balonem, by zabrać Cię do królestwa w chmurach. Ja myślałam, że to będzie jakiś portal, kompletnie zapomniałam, że to w ogóle, w ogóle jakie ładne są ozdoby, śliczne to. E, tęczowa, e, tęczowy festiwal rozpoczyna się podczas miesiąca dumy i życzymy niezwykle udanego miesiąca wszystkim naszym graczom, kolegom oraz całej społeczności L G B. Wow! No tego się nie spodziewałam! Jesteśmy niebywale szczęśliwi, mogąc świętować odmienność na całym świecie. O, ale jestem dumna z S S O teraz! O kurcze! Mamy nadzieję, że dziś przepełnia Was duma z tego, kim jesteście. Chcemy Wam powiedzieć, że równość, otwartość, odmienność traktujemy priorytetowo przez wszystkie dni w roku. Ej, ale to jest totalnie sztos, że oni o tym wspomnieli. Ja jestem mega dumna z S S O i popieram to całym serduszkiem, także y, odmienność jest super. <laughs> Rusz do świata skrytego w chmurach. Mika znów jest z nami. Ta młoda poszukiwaczka przygód jest znana głównie ze swoich wypraw do mitycznego... Gdzie? Gdzie? Do mitycznego królestwa. <clears throat> A teraz wróciła na Jorvik, by zabrać cię ze sobą. Spotkaj się z nią przy opactwie Doyla. No to czyli już wiemy gdzie. Tam, gdzie w zeszłym roku. Okej. Okay. Wraca świetna i wymagająca gonitwa za tęczą. Wszystko to, co zobaczymy mm, ogólnie tam, to, to będziemy sobie e, zwiedzać. Mm, nie będę tego czytać, bo to bez sensu. Oczywiście Wam się wyświetla tutaj obok aktualizacja, więc możecie sobie poczytać. Mm, konia możemy tam sobie oporządzić, więc nie musimy tu wracać nawet, więc to jest ok. E, weź udział w, tęczo-, w tęczowej paradzie i dyskotece na plaży. Bobcat Girl chcą u- uczcić święto tęcz i mnogość ich kolorów, biorąc udział w paradzie. No i super, na plaży. Wjeżdżają co godzinę i przez jakiś czas e, bawią się na plaży, tańcząc do nowych i starych przebojów. O, wow! Biegiem. Teraz możesz zacząć sterować swoim koniem podczas wsiadania, dzięki czemu zaoszczędzisz cenne sekundy i szybciej... To chcę sprawdzić. <laughs> To chcę sprawdzić. To totalnie chcę sprawdzić. Dobra. Aha, okej, to fajnie wygląda. To jest, to jest akurat spoko opcja. Wybierz przedmioty na wybiegu. Dodaliśmy opcję wyboru przedmiotów na wybiegu w Moorland. Tak to my widzieliśmy już w zeszłym tygodniu, więc to jest spoko. Też tam pojedziemy. No i filmik tygodnia w następnym tygodniu modernizacja Srebrnej Polany.
Wybaczcie w ogóle, że ja dzisiaj tak się tutaj mylę czasami <clears throat> i mój głos i w ogóle no nie jest za dobry, ale niestety alergia robi swoje. Tak chcę tam jechać! Jej! E, w ogóle ja nie słyszę nic. O! O! Jej! Teraz jest super! Teraz jest super! No dobra, to co? Jedziemy sobie, zobaczymy, o co tu chodzi, co tu można dostać, kupić. Co to jest? Chcę to, wie- chcę to mieć, chcę to dotknąć. Złota chmura e, porozrzucana po okolicy złote podkowy, abyś mogła je raz dziennie zebrać. Zdobądź je wszystkie, aby otrzymać dużą premię doświadczenia. Mmm, ua! <laughs> Tutaj ktoś coś pisał. Hejka! Miłego dzionka tobie również. <laughs> No dobra, czyli tam mamy złote podkowy. Tutaj mamy mm, sklep, gdzie możemy... Uuu, tęczowe ochraniacze! Ja chcę je mieć. Aha, czyli nie wszystkie rasy, dobra, ale chcę to mieć. Co to jest? Ozdoba ogona. Aha, czyli taka... Ej, to też chcę. I to też. <laughs> Ja chcę to mieć. Chcę, żeby mój koń był tęczowy. O ja, czemu to jest takie drogie wszystko? O, tu jest tego więcej. Tu jest więcej kolorów tych wszystkich ozdób. O, o nie. pięćdziesiąt Star Coins, serio? Czemu tak dużo? O, o nie, mnie na nic nie stać. Ten czapraczek też fajny. Bardzo fajny. osiemdziesiąt. No nie wiem, czy będę go używać. Ten jest bardzo ładny. Mm. Ej, jakie skarpety fajne! Ale one nie mają żadnych stat. O nie. O, to mam chyba. Tych owijek... Ojejku, nie wiem teraz, czy ja mam, czy nie. A, posiadasz, dobra. No ten posiadam też na pewno. <gasps> O no! Ta też w ogóle szkoda, że statystyk nie ma, bo tak to spoczko, ale kurczę, no bez tych statystyk to tak trochę słabo. Tego nie mam, pięćdziesiąt starcoinsów. Czy ty to będziesz używać? Nie będziesz tego używać, ale co tam kupisz to i tak, oczywiście, że tak. A ta, no przecież. Szkoda, że takiego zwykłego siodła nie ma tęczowego. I mam tu kapelusz jeszcze. O nie, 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 nie. A ta nie rób tego. <laughs> A ta nie rób tego! Zrobisz to! Nie, nie zrobię tego. Na to już mnie nie stać. Tutaj mamy... O ja, to jest wszystko za jeden! To ja to wszystko chcę kupić. Ej, to jest ładniejszy chyba ogół. O, ja to chcę. Trudno, że to jest drogie. Ja to totalnie chcę. Kantar tęczo... O!
O, teraz to się zdenerwowałam. Proszę mnie, ja chcę... Sp- o nie. O nie. <laughs> Ja chcę ten kantar. Chcę, żeby mnie było na niego stać. Przepraszam bardzo, ale ja muszę wrócić do Moorland, sprzedać wszystko, co mam i <laughs> wrócić po ten kantar. Także um, zaraz jesteśmy tu z powrotem.
Okej, wracam.
Dla Was to dosłownie sekundka, dla mnie trochę dłużej. Nie uzbierałam jakoś super dużo pieniędzy, ale stać mnie na kantar, który chcę mieć, chcę to kupić, tak jest. Pokaż się w tym kantarku, jejku, jak super. O, on jest taki piękny. Jeju, przepiękny. Cześć! <laughs> Cześć Hazel, cześć Sandy, dzień dobry. <clears throat> No dobra, <laughs> to ja teraz polecę szybciutko zobaczyć te podkówki. Aha, bo to nam da doświadczenie. Okej, mamy pięć z czterdziestu. I co to da? Co nam to da? Oj, trochę tego jest do zbierania. Wow, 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 wow. Ops. Okej, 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 okej. Już coś popsułam. <laughs> O nie, pogubiłam się. Poczekajcie, bo tam jest jakiś portal. Ja pamiętam, że on też gdzieś tam przenosił, ale ciekawe gdzie i po co? Czy to jest wyścig? <clears throat> Halo? Wyścig pod tęczą! Jej, chcę tam być! Wystartuj w wyścigu um, z najlepszymi wynikami. No dobra. I tutaj mam zero z siedemdziesięciu. Im więcej ja e, tych podków e, będę mieć, tym więcej dostanę doświadczenia, tak? Go! Go, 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 go! Jej! <laughs> Ślicznie! O nie, tam nie uzbieram. Oj, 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 oj. Okej, dobra, tutaj wolałam trochę zwolnić. Go! Chciałabym wszystkie uzbierać. Oj, tu wiem, że jest ślisko. Bardzo, bardzo, bardzo. Nie, tamta jedna. <laughs> Okej, ja sobie wolę... Oj, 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 oj. O nie! O nie, o nie, o nie, niech mnie nie zdmuchnie! <laughs> Okej. Dawaj, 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 dawaj. Powiem wam szczerze, że e, tak jak byłam sceptycznie nastawiona na to święto, to to teraz mi się podoba. Chyba się trochę stęskniłam za, czym, za czymś takim nowym właśnie w S S O, taką odskocznią od tych codziennych wyścigów, od tej właśnie codzienności. No i zlamiłam te podkówki. czterdzieści jeden z siedemdziesięciu, no to jeszcze ich trochę mamy po drodze. Może dam radę to jakoś nadrobić. Dobra, będzie pięćdziesiąt. Pięknie! Wow! Nie, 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 nie. Nie dam się. <laughs> pięćdziesiąt trzy z siedemdziesięciu, no to trochę słabo.
O dobra, jedno ominęłam niechcący. I go! No i to jest przecudowne. No powiedzcie, że to nie jest ładne. Dobra. Oj, oj, oj. Tam była jedna. A, bo to są kółka! To czemu ja tak mało... Łop! <laughs> Czemu ja tak mało zebrałam? Tylko pięćdziesiąt? A gdzie cała reszta? No, biegnij! Halo! Co tu się w ogóle... Co tu się... Przecież ten koń mi w ogóle nie chciał biec. O nie! A ta... <clears throat> O Jezu, dobrze, że już tego nie ma. I go! Dobra, tu widzę dwie, okej. Jedno, druga. I czemu tak mało? No tutaj prakie, pra, prakie. <laughs> praktycznie nie ma wcale. Tutaj są dwie. Dobra, muszę się na nie przygotować. Okej, tu wjedziemy w środeczek. Jedna, druga, jej! No i czemu? pięćdziesiąt osiem. O, tylko dwieście siedemdziesiąt, no nie. To ja po prostu w to nie umiem. Dobra, poczekajcie, bo tam... A, bo może ja stąd muszę zebrać je i wtedy mam więcej, czy coś. Chyba tak. Hmm. No teraz już nie wiem. Dobra, pojedziemy sobie tutaj do góry. Ogólnie to mi się trochę kojarzy ze śniegiem, wiecie? I to tak dziwnie, bo teraz jest mega gorąco u mnie, a tutaj jest śnieg. To znaczy, ja wiem, że to nie jest śnieg, ale mi się to tak kojarzy. Dajcie znać, czy wam też to się kojarzy tak właśnie ze śniegiem. O, tu mamy podkówki, dobra. czternaście z czterdziestu. Nie, czyli te są zupełnie inne, jakby... A może ten wyścig trzeba zrobić kilka razy, czy coś? <laughs> Okej. Fajnie, bardzo mi się podoba ten pomysł z podkówkami, tylko ja bym nie chciała umrzeć. <laughs> Tutaj na przykład. Ale tu będzie ładne zdjęcie. Eee. Koniu, mógłbyś współpracować jakoś bardziej majestatycznie? No nie wiem, cokolwiek. <laughs> No bo to nie bardzo majestatycznie wygląda, nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi, ale okej. To, to jest po prostu pi- piękne, tak. Inaczej, ja muszę zrobić jeszcze raz, jakbym chciała skoczyć, ale teraz jak będziesz się wybijał. Koniu, no! Seriously? Co to ma być? Majestatycznie miało być. A ty wyglądasz, jakby ci się nogi poplątały. Dobra, jeszcze raz. Ładnie ma być teraz, umawiamy się. Go! O, dokładnie. Dokładnie tak miało być. Nie można było tak od razu. <laughs> O, jejku, śliczne. Jej! Pięknie to wygląda. No dobra, um, co chciałam zobaczyć? Chciałam zobaczyć pora- po poradę. Tak, poradę chciałam zobaczyć. Chciałam zobaczyć paradę. Powrót do wejścia. <clears throat> Tam u góry mnie jeszcze nie było, tutaj. Więc możemy zobaczyć, czy tutaj coś się zmieniło od zeszłego roku. Chyba nie, tu można po prostu sobie posiedzieć. Ja naprawdę mam wrażenie, że to jest śnieg. Okej, tutaj jest ten jej e, dziennik. No, czyli tutaj jest wszystko to, co było. No dobra. No to wracamy i mam nadzieję, że trafimy na tą paradę. <clears throat> Jejku, naprawdę was przepraszam za mój głos, ale jest bardzo, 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 bardzo źle, jeśli chodzi o alergię. Wszyscy alergicy, łączmy się. Mam nadzieję, że wiecie, wiecie, o co mi chodzi. Teraz wszystko pyli i jest po prostu tragedia. No dobra, czyli jeszcze tej parady nie ma. Ale tą paradę widzieliśmy już chyba nie raz, więc ja nie będę tutaj też na nią czekać. Może nam się uda trafić na nią na którymś live'ie. <laughs> No dobra, to będziemy kończyć. Dajcie znać, jak Wam podobała się aktualizacja, czy lubicie tą tęczę i tak dalej. I jaki macie stosunek do L G B T plus. <laughs> Oczywiście, bo, bo też jestem ciekawa, ale i zachęcam do dyskusji, ale bardzo, bardzo kulturalnej w komentarzach. Prawda, każdy ma prawo do własnego zdania, także o tym pamiętajcie. Tymczasem ja Was wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Pamiętajcie o łapeczkach, komentarzach i subskrypcjach. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!